Jezus Chrystus i Lucyfer. Kościół zawsze nauczał, że są one sobie przeciwne. Jeden jest Zbawicielem, drugi symbolem zła. Ale co, jeśli to oddzielenie było kłamstwem skonstruowanym przez sam Kościół? Co by było, gdyby w rzeczywistości Jezus i Lucyfer byli tą samą istotą? Pomysł ten może wydawać się absurdalny, ale sama Biblia oraz zakazane starożytne teksty chrześcijańskie wyraźnie potwierdzają taką możliwość. Dlaczego te tajne Ewangelie zostały zniszczone? Proste. Ponieważ ujawnili prawdę, której Kościół nie chce, abyś poznał. Wiele z tych tekstów, uznanych za heretyckie, rzekomo zawiera prawdziwą naturę Jezusa i Lucyfera. Przecież Jezus nazywa siebie światłością świata i gwiazdą poranną. Lucyfer natomiast ma imię, które po łacinie oznacza dokładnie to: niosący światło i gwiazda poranna. Jak możemy wyjaśnić to szokujące podobieństwo? Czy obaj byli postaciami z tej samej historii, których wspólnym celem było wyzwolenie ludzkości i przeciwstawienie się Bogu? I dlaczego Kościół miałby tak bardzo bać się tego objawienia? Od najmłodszych lat uczy się nas, że Lucyfer jest uosobieniem zła, ale Biblia opisuje go zupełnie inaczej. Był istotą niebiańską, potężnym, pięknym i mądrym aniołem. Co zatem skłoniło Lucyfera do buntu przeciwko Bogu? I, co ważniejsze, jak to się ma do postaci Jezusa? Zanim zagłębimy się w tę kwestię, zrozummy lepiej związek pomiędzy Jezusem, Lucyferem i światłem, ponieważ to właśnie tego związku Kościół nigdy nie chciał, abyście w pełni zrozumieli. Jezus w Ewangelii Jana 8:12 ogłasza się światłością świata, a w Objawieniu 22:16 przedstawia siebie jako jasną gwiazdę poranną. Ale zrozumcie to. W Księdze Izajasza 14:12, wersecie często interpretowanym jako odnoszącym się do Lucyfera, nazywany jest on także gwiazdą poranną. Jak Kościół to wyjaśnia? Czy te dwie nazwy wskazują na tę samą liczbę? Na przestrzeni dziejów przywódcy religijni dokładali wszelkich starań, aby ukryć te powiązania, obawiając się, że prawda zagrozi wszystkiemu, co wiemy o chrześcijaństwie. Zauważ, że zarówno Jezus, jak i Lucyfer mają wspólne zaskakujące cechy. Lucyfer jest identyfikowany jako syn świtu, niebiańska istota, która została zrzucona na ziemię po swoim upadku. Chrystus w tradycji chrześcijańskiej jest przedstawiany jako Syn Boży, zesłany z nieba na ziemię z misją odkupieńczą. Obydwa, potężne i kojarzone ze światłem, mają niebiańskie pochodzenie przed przybyciem na ziemię.
Ale na tym podobieństwo się nie kończy. Podczas gdy Jezus jest postrzegany jako Zbawiciel ludzkości, Lucyfer jest pamiętany jako ten, który spadł z nieba po przeciwstawieniu się samemu Bogu w próbie rewolucji. Nieuniknione jest pytanie, czy te dwie narracje, z pozoru tak odmienne, rzeczywiście są ze sobą powiązane? A jeśli tak, w jakim stopniu liczby te mogą być takie same? W końcu, przed czym dokładnie Jezus próbował ocalić ludzkość? Aby zrozumieć to możliwe powiązanie, musimy wrócić do kluczowego momentu upadku Lucyfera i jego buntu przeciwko Bogu. Jak opisano w księdze Ezechiela, Lucyfer nie tylko chciał się zbuntować, chciał zostać Bogiem. Kiedy jego próba przejęcia boskiego tronu nie powiodła się, został zesłany na ziemię i wtedy wydarzyło się coś odkrywczego. W ogrodzie Eden Lucyfer, teraz w postaci węża, zaczął namawiać ludzkość do poszukiwania boskiej mocy. Powiedział Adamowi i Ewie, że jeśli zjem owoc z drzewa poznania, staną się podobni do Boga. Zauważ, że nie jest to nieistotny szczegół. Lucyfer zaproponował ludzkości stanie się bogami, co odzwierciedla jego własne pragnienie zajęcia miejsca Boga. Jednakże odpowiedź Boga jest zagadkowa. Według przekazu biblijnego Bóg umieścił w Edenie dwa drzewa: drzewo życia i drzewo poznania dobra i zła. Pozwolił Adamowi i Ewie jeść ze wszystkich drzew, z wyjątkiem drzewa poznania. Bóg powiedział: w dniu, w którym z niego zjesz, na pewno umrzesz. Zastanówmy się teraz, dlaczego Bóg miałby zabronić wiedzy? Po co ograniczać coś tak istotnego dla rozwoju ludzkości? Ten szczegół, często ignorowany lub minimalizowany, ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia relacji między Jezusem, Lucyferem, a poszukiwaniem światła i wiedzy. Czy ten boski zakaz jest bezpośrednio powiązany z misją obu? W końcu Lucyfer, zwiastun światła, i Jezus, światło świata, mogą mieć ze sobą więcej wspólnego niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Według tradycji chrześcijańskiej Lucyfer przebywał w ogrodzie Eden w przebraniu węża i złożył Ewie odważną propozycję. Możesz stać się jak Bóg. Zapytał Ewę. Czy Bóg naprawdę powiedział, że nie wolno wam jeść owoców z żadnego drzewa w ogrodzie? Ewa odpowiedziała: możemy jeść z drzew w ogrodzie, ale Bóg powiedział nam, że nie wolno nam jeść z drzewa, które jest pośrodku ogrodu, ani go dotykać, bo na pewno umrzemy.
Wąż, bezpośrednio przeciwstawiając się Słowu Bożemu, odpowiedział: Na pewno nie umrzecie, gdyż Bóg wie, że w dniu, w którym zjecie, wasze oczy się otworzą i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. Wiadomo, co stało się później. Adam i Ewa zjedli zakazany owoc i nie umarli od razu. Pozostaje jednak pytanie, czy naprawdę mogliby stać się podobni do Boga? Przyjrzyjmy się temu bardziej szczegółowo. Biblia przedstawia Lucyfera jako postać, która nie tylko pragnie być podobna do Boga, ale oferuje tę samą możliwość ludzkości. Obiecuje Adamowi i Ewie wiedzę i zdolność bycia boskimi. A teraz pytanie, którego wielu unika. Czy Jezus kiedykolwiek powiedział coś podobnego? W Ewangelii Jana znajdujemy moment, w którym Żydzi oskarżają Jezusa o bluźnierstwo, mówiąc: Ty, który jesteś człowiekiem, ogłaszaj się Bogiem. Odpowiedź Jezusa była zaskakująca. Czy w waszym prawie nie jest napisane: jesteście bogami? Werset ten, pochodzący z samej Biblii, sugeruje, że Jezus wskazał także na potencjalną boskość ludzkości. Ale wielu nie wie, że istnieje apokryficzna księga zatytułowana Sekretna Księga Jana, która ujawnia coś jeszcze bardziej szokującego. Tajna Księga Jana, tekst uznany za heretycki i stłumiony przez Kościół, zawiera zaskakujące i niepokojące objawienie. To Jezus zachęcił Adama i Ewę do zjedzenia owocu z drzewa poznania w ogrodzie Eden. Podobno powiedział: a drzewo poznania dobra i zła jest mądrością światłości. Zakazali im jeść z niego, ale ja im dałem coś do jedzenia. Ten fragment całkowicie dekonstruuje tradycyjną narrację, którą znamy. Związek Jezusa z Lucyferem staje się jeszcze bardziej oczywisty, gdyż obaj są bezpośrednio kojarzeni ze światłem i zakazaną wiedzą. Teraz staje się jaśniejsze, dlaczego Kościół był tak wściekły z powodu tego tekstu. Pomysł, że Jezus w jakiś sposób uczestniczył w upadku człowieka, przekazując zakazaną mądrość, podważa wielowiekową doktrynę chrześcijańską. I to nie koniec. Rewelacje, które po nich następują, są jeszcze bardziej szokujące i podważają wszystko, w co wierzono od pokoleń. Pozostaje jedno pytanie. Dlaczego Jezus miałby zachęcać Adama i Ewę do zjedzenia owocu z drzewa, co byłoby sprzeczne z bezpośrednim poleceniem Boga? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zagłębić się w narrację. Podobnie jak Lucyfer, Jezus mógł pragnąć obalenia biblijnego Boga. Czy to wydaje się szalone? Być może, ale istnieje przytłaczająca ilość dowodów wskazujących dokładnie w tym kierunku.
Według tajnej Ewangelii Jana, Bóg przedstawiony w Biblii nie jest Bogiem prawdziwym. W rzeczywistości jest oszustem, oszustem. Prawdziwy Bóg byłby czystym boskim umysłem, który emanuje królestwem światła zwanym pleromą, skąd pochodzi wszystko i wszyscy. My wszyscy, całe stworzenie, łącznie z istotami ludzkimi, stanowilibyśmy fragmenty tego boskiego umysłu. Innymi słowy, wszyscy bylibyśmy częścią prawdziwego Boga, czystą istotą światła. Z drugiej strony Bóg Biblii jest opisywany jako zła istota powiązana z chaosem i ciemnością. Jest fałszywym Bogiem, rodzajem zepsutego cienia światła. Według tej Ewangelii stworzył on zniekształcony świat materialny i uwięził duszę światła w ciałach fizycznych, zniewalając ludzkość w tym cyklu ignorancji i cierpienia. Najbardziej wpływowym objawieniem jest to, że według tajemnej księgi Jana my, jako część tego boskiego umysłu, jesteśmy prawdziwym Bogiem. Nasza istota jest boska, a biblijny Bóg byłby tylko iluzją stworzoną, by nas uwięzić. To nie tylko wzmacnia związek między Jezusem i Lucyferem, ale także radykalnie zmienia sposób, w jaki rozumiemy boskość i rolę ludzkości we wszechświecie. Zły Bóg opisany w Biblii, według tajnej księgi Jana, zabrał część boskiego umysłu, który jest naszą istotą, i uwięził nas w ciałach fizycznych, jakby były to prawdziwe więzienia. Zrobił to, abyśmy zapomnieli o naszej prawdziwej naturze i w ten sposób ograniczyli naszą moc. W ten sposób ów złośliwy Bóg mógł być przez nas czczony, podczas gdy my pozostawaliśmy w pułapce niewiedzy. Sekretna Księga Jana odkrywa, że demoniczne siły tego Stwórcy zazdrościły ludziom. Zgodnie z tekstem, inteligencja człowieka była znacznie większa od inteligencji tych, którzy go stworzyli, a nawet od najwyższego przywódcy tych sił. Uświadomiwszy sobie, że mężczyzna świecił boskim światłem, schwytali go i wrzucili w otchłań materialnego świata. Jego celem było odtworzenie człowieka, tym razem z żywiołami ziemi, wody, ognia i wiatru, które reprezentują materię, ciemność, pożądanie i sztucznego ducha. To stworzenie stało się prawdziwym więzieniem, nowym typem ciała. Skuli go w zapomnienie, czyniąc go niewolnikiem śmierci i ignorancji. Ta narracja ujawniona w tajemnej księdze Jana nie jest jedyną, która ujawnia złą naturę biblijnego Boga.
Istnieje wiele innych tajnych tekstów, również zakazanych przez Kościół, które opowiadają podobne historie. Jednym z przykładów jest Apokalipsa Adama, w której Adam mówi swojemu synowi Setowi, że on i Ewa byli pierwotnie istotami boskimi. Jednakże zły Bóg podzielił ich na części i uwięził w materii fizycznej. Adam donosi, że ten Bóg spowodował, że on i Ewa zapomnieli o swoim prawdziwym boskim pochodzeniu. Wiedział, że jeśli zjem z drzewa wiedzy, zaczną sobie przypominać, kim naprawdę są. Dlatego zły Bóg zakazał spożywania drzewa poznania, mówiąc, że jeśli zjedzą owoc, umrą. Jednak w narracji biblijnej wąż, czyli Lucyfer, zapewnia, że nie umrą, ale staną się podobni do Boga. W tajemnej księdze Jana Jezus stwierdza, że to On zachęcił Adama i Ewę do zjedzenia owocu, aby przebudzili się ze śmierci snu i napełnili się mądrością boskiego światła. Według wielu z tych ksiąg zakazanych przez Kościół, Jezus Chrystus nie jest synem złego Boga Stwórcy. Jest raczej synem prawdziwego Boga, bezpośrednią emanacją lub formą autentycznego Boga. Podobnie jak my, Jezus jest częścią tego boskiego umysłu, Królestwa Czystego Światła, ale w przeciwieństwie do nas nie zapomniał o swojej boskiej naturze. Został wysłany jako posłaniec od prawdziwego Boga, aby pomóc nam pamiętać, kim jesteśmy i uciec ze szponów złego Stwórcy. Jezus jest zatem Synem Światłości, którego misją jest doprowadzenie ludzkości do samopoznania własnej boskości i wyzwolenie jej z niewoli fałszywego Stwórcy. Niesie ze sobą światło prawdy, aby pokazać nam, że w rzeczywistości jesteśmy prawdziwym Bogiem. Twoim zadaniem jest pomoc w obaleniu rządów złego Boga, tego, który uwięził nas w materii. Czy to nie brzmi znajomo? Ta narracja niesamowicie przypomina biblijny opis Lucyfera, niosącego światło, gwiazdę poranną, syna Jutrzenki. Lucyfer próbował także obalić Boga Biblii i przekazać ludzkości wiedzę, że mogłaby być jak Bóg, gdyby odważyła się zjeść zakazany owoc. Czy byłoby zatem możliwe, że Lucyfer jest w rzeczywistości bohaterem tej historii, podczas gdy Kościół wypacza jego wizerunek, aby przedstawić każdego, kto mówi „Ty jesteś Bogiem”, jako złego? Czy może to być strategia utrzymania kontroli i władzy? Ewangelia Tomasza, kolejny zakazany tekst, stwierdza, że Jezus objawia, że pochodzimy z Królestwa Żywej Światłości i faktycznie jesteśmy prawdziwymi dziećmi Bożymi.
Jezus powiedział: jeśli będą was pytać, skąd jesteście, powiedzcie im, pochodzimy z miejsca, gdzie światło rodzi się samo z siebie. Przyszło i objawiło się na swój obraz. Kontynuuję. Kiedy poznacie siebie, zostaniecie poznani i zrozumiecie, że jesteście dziećmi Ojca Żywego. Nawet jeśli zignorujesz te zakazane Ewangelie i po prostu weźmiesz pod uwagę to, co jest napisane w Biblii, istnieje ogromna różnica między Bogiem przedstawionym w Starym Testamencie a Jezusem Chrystusem w Nowym Testamencie. Bóg Starego Testamentu jest zazdrosny, mściwy i gwałtowny. Topi cały świat w powodzi Genezis, przyjmuje ofiarę z dziewiczej córki Jeftego i nakazuje śmierć pierworodnych i bydła w Egipcie, aby zastraszyć faraona. Ma wyraźną obsesję na punkcie śmierci i zniszczenia. Wszystko to pochodzi bezpośrednio z Biblii, a nie z zakazanych tekstów. A jednak Jezus w Nowym Testamencie głosi zupełnie inne przesłanie, oparte na miłości i przebaczeniu. W rzeczywistości jest to bezpośrednio sprzeczne z tym, co Bóg powiedział w Starym Testamencie. Jezus powiedział: słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. Ale powiadam wam, jeśli ktoś uderzy was w prawy policzek, nadstawcie mu i drugi. Różnica między Bogiem Starego Testamentu a Jezusem Chrystusem jest tak uderzająca, wręcz przeciwna, że wielu pierwszych chrześcijan i wielu grup zaczęło wierzyć, że Bóg Starego Testamentu nie był prawdziwym Bogiem. Niektórzy doszli do wniosku, że był on całkowicie zły, podobnie jak chrześcijanie marsjańscy, setyjscy i kananejscy. Inni, jak Walentynianie, wierzyli, że jest on po prostu mniejszym Bogiem, rodzajem podrzędnego bóstwa. Idee te były tak rozpowszechnione wśród pierwszych chrześcijan, że trudno wymienić wszystkie grupy podzielające ten pogląd. Wszystko się jednak zmieniło, gdy Kościół skonsolidował swoją ortodoksję w Rzymie, a wiele z tych tekstów i grup było prześladowanych. Zakazano i zniszczono książki, aresztowano lub eliminowano tzw. heretyków. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych i odrzuconych przez Kościół tekstów była Ewangelia Judasza, w której Jezus wypowiada dość szokujące wypowiedzi. W tej Ewangelii Jezus twierdzi, że 12 uczniów czciło złego Boga, że nie mieli pojęcia, kim naprawdę jest i że sprowadzą na manowce wszystkich jego naśladowców. W rozmowie z uczniami pytali: Nauczycielu, dlaczego śmiejesz się z naszej modlitwy? Jezus odpowiedział: ja się z ciebie nie śmieję. Czyń to, bo dzięki twoim modlitwom twój Bóg będzie uwielbiony. Wtedy uczniowie mówią: Nauczycielu, jesteś synem naszego Boga.
Jezus odpowiada w zaskakujący sposób. Skąd mnie znacie? Zaprawdę powiadam wam, że ani jedno pokolenie spośród was nie będzie mnie znać. W wizji, którą mieli uczniowie, widzieli ludzi składających ofiary ze zwierząt, a nawet dzieci popełniających morderstwa. Następnie Jezus wyjaśnia, że ta wizja przedstawia okropne rzeczy, których dokonają w przyszłości, zbrodnie fałszywego Boga, któremu służą, oraz to, jak sprowadzą ludzkość na manowce. Stwierdza, to wy przyjmujecie ofiary na ołtarzu. To jest Bóg, któremu służycie i jesteście 12 ludźmi, którzy to widzieli. Zwierzęta przyniesione na ofiarę to tłum, który sprowadzicie na manowce. Ewangelia Judasza wyraźnie pokazuje, że uczniowie całkowicie mylili się co do prawdziwej tożsamości Jezusa i tego, kim był Bóg. Sugeruje, że chrześcijaństwo, które później stało się głównym nurtem, opiera się na błędnych przekonaniach. Sam Jezus powiedziałby, że składając świadectwo, uczniowie wprowadzą świat do całkowicie błędnej interpretacji, posuwając się nawet do postępowania odwrotnego do tego, co słuszne. Ale w takim razie, kto jest prawdziwym Bogiem i kim jest Jezus? W Ewangelii Judasza Jezus bierze Judasza na stronę i wyjawia mu tajemną wiedzę, prawdę, którą niewielu byłoby skłonnych zrozumieć. Jezus powiedział: przyjdźcie, a nauczę was tajemnic, których żaden człowiek nigdy nie dostrzeże. Istnieje bowiem wielkie, nieograniczone królestwo, którego horyzontów nie oglądało żadne pokolenie anielskie, w którym mieszka wielki, niewidzialny duch. Duch ten nigdy widziały go anielskie oczy, nigdy nie zostało zrozumiane przez żadne serce i nigdy nie zostało nazwane żadnym imieniem. Potem pojawił się świetlisty obłok i duch powiedział: niech powstanie anioł, aby mi służył. I tak pojawił się wielki anioł, który sam się stworzył, Bóg światła, obłoku. Następnie anioł ten powiedział: niech zostanie stworzone królestwo światła. I tak się stało, powołując do istnienia inne świetliste krainy. Jezus objawia Judaszowi, że prawdziwy Bóg jest boskim umysłem czystego światła i z tego królestwa światła wyłoniły się wszystkie inne królestwa. Objawienie Jezusa dane Judaszowi pokazuje, że nie jest on synem złego Boga Stwórcy, ale pochodzi bezpośrednio z tego boskiego królestwa, będąc synem światłości. Widzimy tu ciekawe powiązanie. Jezus, który nazywa siebie światłem świata i gwiazdą poranną, jest wyraźnie kojarzony z Królestwem Światła, podobnie jak Lucyfer, którego imię oznacza niosący światło i jest znany jako syn Jutrzenki.
Kiedy spojrzymy na to, co Biblia mówi o obu, zauważamy zaskakujące połączenie. Jezus jest światłością świata, podczas gdy Lucyfer jest zwiastunem światła. Obie nazywane są gwiazdą poranną. W dominującej tradycji chrześcijańskiej Lucyfer jest interpretowany jako ten, który pragnie być Bogiem, podczas gdy Jezus jest uznawany za Boga lub Syna Bożego. Lucyfer w Księdze Rodzaju obiecuje Ewie, że może być jak Bóg, jeśli zje zakazany owoc. Podobnie w Ewangelii Jana Jezus nawiązuje do boskości człowieczeństwa. A według zakazanej księgi, tajemnej księgi Jana, to Jezus w ogrodzie Eden namawiał Adama i Ewę do zjedzenia owocu z drzewa poznania. Zatem zarówno Chrystus, jak i Lucyfer mają wspólny cel, jakim jest obalenie Boga Stwórcy. Chrystus objawia się jako Syn Światłości, a Lucyfer jest synem Jutrzenki. W Ewangelii Tomasza Jezus często przekazuje, że jest istotą światłości i że także ludzkość może stać się boska, patrząc w głąb siebie i rozpoznając swoją boskość. Ostateczne przesłanie jest takie, że podobnie jak Lucyfer, Jezus stara się przekazać ludzkości wiedzę o świetle i prawdziwej boskości. Biorąc pod uwagę wszystkie te informacje, w co wierzysz? Czy to możliwe, że Jezus Chrystus i Lucyfer to w rzeczywistości ta sama istota i że tradycyjny pogląd na chrześcijaństwo wypaczył jego interpretację, przedstawiając Lucyfera jako złoczyńcę, sprawiając wrażenie, że dążenie do upodobnienia się do Boga jest złe? A może zgadzasz się z konwencjonalnym poglądem? Być może masz zupełnie inne przekonanie. Zostaw swoje przemyślenia w komentarzach, ale oto mój pogląd. Lucyfer i Chrystus są w rzeczywistości archetypami. Są reprezentacjami szerszej idei, ale mają ten sam symboliczny wzór. Zarówno Lucyfer, jak i Chrystus reprezentują postacie, które osiągnęły prawdziwą wiedzę o rzeczywistości i postanowiły podzielić się tym zrozumieniem z ludzkością, oferując szansę wzniesienia się na boski poziom. Są archetypami oświeconego wyzwoliciela, istot, które osiągnęły wyższy stan świadomości i zdecydowały się wyzwolić ludzkość poprzez mądrość. Taka jest istota Lucyfera, tak samo jak jest to istota Chrystusa. W głębi duszy są tą samą archetypową postacią. Ci, którzy angażują się w oświecanie i wyzwalanie innych wiedzą, są w istocie zarówno Lucyferem, jak i Chrystusem. Przesłanie za tym jest takie, że celem nie jest oddawanie czci Bogu, ale raczej osiągnięcie samej boskości.
Ta interpretacja radykalnie różni się od sposobu, w jaki konwencjonalne chrześcijaństwo przedstawia Chrystusa. I, co ciekawe, znacznie bliższa obrazowi, który kojarzymy z Lucyferem, chociaż w tradycji chrześcijańskiej to poszukiwanie boskości jest uważane za coś negatywnego. Jeśli ta refleksja skłoniła cię do innego myślenia, subskrybuj kanał. Tutaj eksplorujemy głębokie i odkrywcze tematy. Dołącz do nas w poszukiwaniu ukrytej wiedzy, którą niewielu ma odwagę kwestionować.